Cześć! Witam Cię w piątym dniu pracy z lustrem, czyli dwadzieścia jeden dni, które odmienią Twoje życie. Dzisiejszy temat naszego wyzwania to budowanie poczucia własnej wartości. Dzisiaj będą afirmacje. Afirmacje zarówno jak medytacje warto odsłuchiwać w spokojnym, wygodnym miejscu. Możesz usiąść, możesz się położyć, ale równocześnie możesz być aktywny fizycznie, czyli możesz spacerować, jeździć na rowerze, możesz sprzątać, gotować. Najważniejsze, żeby słuchać ich jak najczęściej. Afirmację nagram w ten sposób, aby była przerwa pomiędzy jedną a drugą, po to, żebyś mógł, mogła swobodnie ją powtórzyć. Afirmację wypowiadaj na głos lub w myślach. Wszystko tak, na co możesz sobie pozwolić. Jestem odpowiednia i kompetentna w każdej sytuacji. Czuję się ze sobą dobrze. Jestem warta własnej miłości. Stoję twardo na własnych nogach. Akceptuję i korzystam ze swojej siły. Mówię za siebie i czuję się z tym bezpiecznie. Jestem kochana i akceptowana, dokładnie taka, jaka jestem, tu i teraz.
Moje poczucie własnej wartości jest wysokie, ponieważ szanuję to, kim jestem. Moje życie z każdym dniem staje się wspanialsze. Czekam z niecierpliwością na to, co przyniesie każdy nowy dzień. Moją świadomość przepełniają pozytywne, zdrowe myśli, pełne miłości, które znajdują odzwierciedlenie w moich doświadczeniach. Największy dar, jaki mogę sobie ofiarować, to bezwarunkowa miłość. Kocham siebie dokładnie taką, jaką jestem. Nie czekam już, by stać się idealną, aby w ten sposób móc pokochać siebie. Dziękuję i życzę Tobie samych cudowności tego dnia.